Witam Ciebie, trenerze. Jeśli szukasz inspiracji bądź pomysłu na trening, chcę, żebyś sprawdził moje konspekty treningowe. Jest to dwanaście gotowych konspektów treningowych na wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego, które są opisane właśnie w taki sposób. Jest to gra cztery na trzy plus dwóch zawodników neutralnych. E, pole gry, jakie mamy, to jest dwa razy pole karne, tak? Tutaj możemy dać po je, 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 dwie małe bramki, ewentualnie jedną dużą. To już sami sobie, to już sami sobie dobieracie, w zależności czy macie dwóch bramkarzy, czy macie jednego. Jeżeli macie dwóch, to dajecie dużą bramkę, jeżeli macie jednego, to dajecie dwie małe bramki. Przeciwnika ustawiamy trzema obrońcami. Tutaj dajemy sobie naszą dziewiątkę, tutaj dajemy naszą szóstkę, ósemkę i dziesiątkę. Do tego dodajemy dwóch zawodników neutralnych. W ten sposób jesteśmy ustawieni. Dlaczego tak? Ponieważ nakładając system na system, teraz tutaj rozrysuję system na system, gdzie jest przeciwnik. Mamy trzech obrońców, mamy trzech zawodników w środku, w środku pola i mamy ich dwóch napastników. Ok? I dorzucamy dwóch zawodników wahadłowych. I teraz nakładając nasz system, czyli jeden, cztery, trzy, trzy, mam bocznego obrońcę, środkowego obrońcę, środkowego obrońcę, bocznego obrońcę, moich zawodników w środku pola sześć, osiem, dziesięć, tak? I moją siódemkę, dziewiątkę i jedenastkę. Nałożyliśmy system na system i teraz wycinam sobie kawałek pola, tak? Czyli to, co mnie interesuje, i usuwam jednego zawodnika, drugiego zawodnika w bronieniu, tak? Usuwam w atakowaniu moją siódemkę i jedenastkę i usuwam boczne sektory i w tych bocznych sektorach daję zawodnika, zawodnika neutralnego. Tych usuwam, ponieważ oni mnie nie interesują i w ten sposób wyklarowałem sobie moje środowisko, środowisko treningowe. Mam trzech zawodników w bronieniu, czterech zawodników w atakowaniu i dwóch zawodników neutralnych, którzy w momencie, kiedy ja atakuję w systemie jeden cztery trzy trzy, pracują mi jako siódemki i jedenastki, tak? I <clears throat> Mogę i kiedy zawodnicy w bronieniu przechodzą i są w momencie przejścia z bronienia do atakowania, neutralni pracują jako zawodnicy, jako zawodnicy wahadłowi. W ten sposób, w ten sposób pracujemy. W ten sposób stworzyliśmy środowisko meczowe, środowisko treningowe dla naszych zawodników. Ok, i przechodząc teraz do samego ćwiczenia. Zawodnik z piłką, my tutaj też możemy być ustawieni i co ważne, jest to gra falowa. Zawodnicy schodzą, wchodzą, schodzą, wchodzą, po każdej akcji zmieniamy się co jedną piłkę. I co jest ważne, tutaj staramy się budować z rozwinięciem gry do bocznego sektora boiska, do zawodnika neutralnego jednego bądź drugiego. Będąc w posiadaniu piłki, utrzymujemy się przy piłce i szukamy gry do bocznych sektorów, do bocznych sektorów boiska, tak? W momencie, kiedy obrońcy odbiorą piłkę, mogą wykorzystać zawodników neutralnych bądź przejść bezpośrednio w środkowym sektorze, oj, przejść w środkowym sektorze boiska do atakowania na jedną z dwóch małych bramek. Na co zwracam uwagę? Akcent na budowanie, rozwinięcie gry w bocznym sektorze boiska, czyli wszystko, co chcę, to buduję w bocznym sektorze boiska. Dwa, szukam rozszerzenia pola gry i zakończenia zadania strzałem na bramkę. Czyli cel mój to jest zdobycie bramki, tak? Działania, jakie chcemy, jakie chcemy wykorzystać, to jest obiegnięcie, ale to, to obiegnięcie sobie omówimy w kolejnym ćwiczeniu. E, ale i stworzenie przewagi w bocznym sektorze boiska. Rozszerzając grę do bocznego sektora boiska, stwarzam sobie przewagę tam e, i zasadę, jaką stosuję, to jest rozszerzenie pola gry. Cel motoryczny, o którym mówiliśmy, to jest szybkość, o którym wspominałem we wcześniejszym ćwiczeniu, to jest szybkość. Ok, panowie, więc na tym się skupiamy. Dlaczego tak? Ponieważ chcemy tutaj się utrzymać, rozszerzyć pole gry do bocznego sektora boiska i później jest dośrodkowanie, gdzie może wejść zawodnik numer dziewięć i co jest ważne, ten drugi zawodnik, to pole go nie ogranicza w żaden sposób, on tutaj może wbiec i zamknąć akcję strzałem na bramkę, ok? Więc na to też musimy zwracać uwagę, żebyśmy zachowali wszystkie naturalne zadania e, dla naszych zawodników, którzy są ustawieni w bocznym sektorze boiska.
Żeby nie było tak, że tu będzie dośrodkowanie, a ten gość stanie i powie, ja nie wbiegam, bo jest tutaj strefa. Nie, właśnie ta strefa jest tylko dla tych zawodników, którzy tutaj pracują, a ten może sobie tutaj spokojnie wbiec i zamknąć, i zamknąć yy, to zadanie strzałem na bramkę. Każde ćwiczenie w konspekcie treningowym jest właśnie opisane w taki sposób, który przed chwilą zobaczyłeś. Jeśli interesują Ciebie moje materiały, kliknij w link i pobierz gotowe konspekty treningowe. Cześć!